Do czego są zdolni zwolennicy aborcji? Niebezpieczna akcja na ulicy. Aktywiści aborcyjni wskoczyli pod koła naszej furgonetki, która pokazuje prawdę o mordowaniu dzieci. Omal nie doszło do tragedii. W trakcie przejazdu naszego auta po centrum Warszawy przed maskę samochodu weszło kilka osób, które zamierzały zablokować pojazd. Nasz kierowca Adam nie miał praktycznie szans dostrzec tego w swoim polu widzenia. Na szczęście wszystko obserwował inny nasz wolontariusz, który zdążył krzyknąć do Adama, dzięki czemu ten w ostatniej chwili zaciągnął hamulec ręczny. Co było dalej? O szczegółach akcji opowiada nasz kierowca. Niewiele brakowało, a z winy blokujących samochód bylibyśmy świadkami tragedii. Aktywiści aborcyjni, którzy regularnie dopuszczają się ataków na nasze furgonetki oraz stoiska, przy których zbieramy podpisy pod projektem ustawy Stop Aborcji dwa tysiące dwadzieścia jeden, często są pod wpływem narkotyków lub innych środków odurzających. Na nietrzeźwość nakładają się ich osobiste problemy emocjonalne i ogromna nienawiść do prawdy o aborcji. Wszystko to popycha ich do kolejnych aktów terroru oraz skrajnie niebezpiecznych zachowań sprzecznych ze zdrowym rozsądkiem. Skoro aktywiści aborcyjni potrafią rzucać się pod koła samochodu, to być może wezmą też na poważnie pojawiające się w mediach społecznościowych zachęty do tego, aby wysadzić się w powietrze pod biurem naszej fundacji? Do takiego czynu namawiała ostatnio w przestrzeni publicznej jedna ze zwolenniczek aborcyjnej mafii, która handluje aborcyjnymi pigułkami poronnymi. Ich groźby to jednak nie tylko teoria. W kwietniu spalono dwie nasze furgonetki, które pokazywały prawdę o aborcji. Wkrótce potem doszło do eskalacji przemocy wobec naszych wolontariuszy. To odpowiedź aborcjonistów na naszą ogólnopolską inicjatywę ustawodawczą Stop Aborcji dwa tysiące dwadzieścia jeden, w ramach której zbieramy podpisy, aby objąć wszystkie dzieci w Polsce ochroną prawną i wprowadzić mechanizmy pozwalające na ściganie członków aborcyjnej mafii. Za pomocą terroru chcą nie dopuścić do tego, aby zebrali wymagane prawem sto tysięcy podpisów i aby prawda o aborcji nie dotarła przy okazji do tysięcy Polaków. Do kolejnego aktu agresji doszło w trakcie zbiórki we Wrocławiu, gdzie agresywna kobieta najpierw zaczęła wulgarnie ubliżać naszym wolontariuszom, a następnie zaczęła kopać nasz megafon, niszcząc go. Z megafonu odtwarzane było nagranie zachęcające do podpisywania się pod projektem. Całe zajście udało się nam zarejestrować na wideo.
Agresywna aborcjonistka uciekła, zanim zdążyliśmy zainterweniować. Szukamy obecnie osób, które pomogą ją zidentyfikować, aby pomóc postawić jej zarzuty dewastacji mienia i utrudniania przeprowadzenia inicjatywy ustawodawczej. Czy to się uda? Nasi sympatycy zachęcają nas, aby nie dopuszczać do tego typu spraw i domagać się sprawiedliwości. Staramy się to robić i reagować na wszelkie takie przypadki agresji, ale jest ich bardzo dużo. Niemal każdego dnia gdzieś w Polsce dochodzi do kolejnego aktu przemocy. Z uwagi na bierność służb państwowych, które interweniują często tylko w ostateczności, aktywiści aborcyjni niezwykle się rozzuchwalili i potęgują nienawiść. Często trudno w ogóle zidentyfikować sprawców. Tak jak w przypadku spalenia dwóch naszych furgonetek. A gdy już znana jest ich tożsamość, od wszczęcia postępowania, o ile w ogóle zostanie rozpoczęte, do skazania, mijają długie miesiące lub nawet lata. To jednak nie wszystko. W tym samym czasie, gdy my próbujemy się bronić i szukać sprawiedliwości wobec aktu terroru i przemocy, aktywiści aborcyjni masowo donoszą na nas za pokazywanie prawdy o aborcji. Czy wiecie, że na dzień dzisiejszy przeciwko wolontariuszom naszej fundacji toczy się równolegle blisko dziewięćdziesiąt spraw sądowych? Jest to dla nas ogromne obciążenie, zarówno finansowe, jak i organizacyjne. To jednak nie wszystko. Większość procesów wytacza nam policja na podstawie donosów aborcjonistów, w ogóle nie weryfikując zgodności tych donosów z rzeczywistością. Skala tego zjawiska przybrała już formę regularnych prześladowań. Pomimo tego, że w ostatnich latach wygraliśmy ponad sto pięćdziesiąt spraw karnych, wytoczonych nam ze względów ideologicznych, mnoży się kolejne akty oskarżenia dotyczące dokładnie tych samych sytuacji, na przykład wywieszania tych samych billboardów antyaborcyjnych lub umieszczania tych samych antyaborcyjnych grafik na furgonetkach. Masowe prześladowania ze strony policji nie byłyby możliwe bez wiedzy i akceptacji komendanta głównego policji Jarosława Szymczyka, a także bez wiedzy ministra spraw wewnętrznych Mariusza Kamińskiego. Szeregowi policjanci często są życzliwi wobec naszej fundacji i naszych wolontariuszy. Często skutecznie ochraniają nas na ulicy w trakcie naszych akcji. Jednak ich dowódcy każą tworzyć przeciwko nam kolejne wnioski sądowe, ignorując wyroki sądów, które jednoznacznie nas uniewinniają i potwierdzają prawo do pokazywania prawdy o aborcji w przestrzeni publicznej. Podam przykład.
Sąd Okręgowy w Warszawie w pełni podzielił argumentację podniesioną w apelacji, podkreślając, iż prezes fundacji swoim zachowaniem korzysta z przysługującej mu wolności słowa, która jest fundamentem demokratycznego państwa prawa. Jednocześnie sąd drugiej instancji wskazał, że ochrona życia ludzkiego jest na tyle istotną społecznie kwestią, że próby kwalifikowania zachowania obwinionego jako jakiegokolwiek wykroczenia są bezpodstawne i nie znajdują uzasadnienia w demokratycznym państwie prawa. To fragment pozytywnego, uniewinniającego wyroku, jaki usłyszał ostatnio w stolicy Mariusz Dzierżawski, założyciel naszej fundacji. Sędziowie nie mieli wątpliwości, że publiczne pokazywanie, czym jest i jak wygląda aborcja, nie jest żadnym wykroczeniem ani też przestępstwem. Dowódcy policji nie przyjmują tego jednak do wiadomości i składają przeciwko nam kolejne pozwy dotyczące dokładnie tego samego. Czym to skutkuje? Dla przykładu, nasi wolontariusze Adam i Jan, którzy koordynują uliczne akcje informacyjne pokazujące prawdę o aborcji, mają obecnie prawie trzydzieści spraw sądowych toczących się równolegle przeciwko nim. Wiele spraw toczy się także przeciwko Mariuszowi Dzierżawskiemu oraz innym naszym działaczom. W sumie jest to blisko dziewięćdziesiąt spraw sądowych i bez przerwy dochodzą kolejne. W tym samym czasie służby, urzędnicy oraz sądy niezbyt ochoczo zajmują się kolejnymi akcjami terroru dokonywanymi przez radykalnych aktywistów aborcyjnych. Niemal zupełnie nie interesuje ich także działalność zorganizowanych grup przestępczych, które prowadzą w Polsce nielegalny handel pigułkami poronnymi. Pomimo tego, że publicznie znana jest tożsamość członków aborcyjnej mafii, ostatnio nawet państwowi urzędnicy wyrobili im imienne wejściówki do Sejmu R P, przeciwko nim nie toczą się masowe postępowania sądowe. W tej sytuacji tylko aktywność i zaangażowanie ludzi sumienia jest w stanie obronić polskie dzieci przed śmiercią z rąk aborcjonistów i wpłynąć na zmianę świadomości naszego społeczeństwa w sprawie aborcji. Nasza fundacja, pomimo prześladowań i utrudnień, zamierza dalej prowadzić te działania. Jednak, aby były one możliwe, potrzebujemy Państwa pomocy. W całej Polsce trwa nasza inicjatywa ustawodawcza Stop Aborcji dwa tysiące dwadzieścia jeden, w ramach której tysiące Polaków dowiaduje się prawdy o aborcji i składa swój podpis pod projektem ustawy obejmującej wszystkie dzieci w Polsce ochroną prawną oraz wprowadzającej skuteczne mechanizmy karania członków aborcyjnej mafii. Czasu na akcję jest jednak niewiele. Zebrane podpisy należy do nas nadesłać do piętnastego czerwca. Zostały nam więc już tylko niecałe trzy tygodnie, aby zebrać co najmniej sto tysięcy.
Kilka dni temu podczas zbiórki w Tarnowie wśród osób podpisujących się za życiem znalazła się młoda dziewczyna, wyglądająca jakby dopiero osiągnęła pełnoletność. Po złożeniu podpisu chętnie wzięła od nas materiały informacyjne dotyczące aborcji, a kilka minut później przyprowadziła swoją mamę, która również się podpisała. Serce rośnie, gdy widzi się młodych ludzi odważnie opowiadających się za prawem do życia dla każdego człowieka. Chcemy, aby takich osób było jeszcze więcej. Aby tak się stało, potrzebujemy pomocy w końcówce akcji podpisowej. Musimy nie tylko opłacić sprzęt zniszczony przez aborcjonistów, na przykład zdewastowany megafon we Wrocławiu oraz koszty logistyki związanej ze zbiórką, ale również wyposażyć naszych działaczy i sympatyków w kolejne akcesoria, takie jak karty do zbierania podpisów, namioty, stoliki, koszulki i przewodniki, jak rozmawiać o aborcji. Zbiórka podpisów już wkrótce się kończy. Zostało nam niewiele czasu. Aktywiści aborcyjni oraz policja z pewnością nie ułatwią nam zbierania kolejnych wyrazów poparcia dla naszych rodaków. W akcji mogą nam jednak pomóc nasi sympatycy i darczyńcy. Raz jeszcze proszę o zaangażowanie. Mam nadzieję, że już wkrótce będziemy mogli cieszyć się z podpisów złożonych w Sejmie. Fundacja Pro Prawo do Życia.